Dzień dobry, cześć witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. Znowu z Overwatcha, jest to drugi odcinek porządny na kanale z Overwatcha. Znowu że fajnie mi się nagrywało tamten odcinek, zrobiliśmy fajnego haksa z wallhackiem. Więc czemu by w tego nie powtórzyć i złapać kolejnego, bo dowodzik mam już pobrany, można zaczynać. Więc zobaczymy, jak będzie nam się szybko, jak będzie nam się szybko wczytywać. Eee, czy będzie to znowu Dust, czy nie, tego nie wiem. Ale polecimy sobie, może będzie jakiś haksior. Jakby się taki naprawdę fest hackshot trafił, to byłoby zajebiście. Więc zobaczymy. Wczytało się dość szybko. O, proszę bardzo, mamy kesza. U, stoi na respie, ale to jest warm-up, więc warm-upa sobie przeminiemy. No jeszcze mamy warm-upa. No i pięćdziesiąt sekund. I będziemy mogli zaczynać tam. Nie wiem po co, po co jest na tych meczach warm-up. Dobra, sobie tylko. No i dobra, możemy zaczynać. Zobaczymy, co nam tutaj pokaże pan podejrzany. The suspect. Dobra, wiedział, że idą, zobaczył paru. Więc się wycofał normalnie na bombsite. Dobra decyzja. Ładna pestka. Wow. Dziki jest. Gdzie jest moja myszka? What the fuck, gdzie ja mam myszkę? Przez to nie wiem, gdzie ja mam myszkę w ogóle. Czekajcie. Chwila, tutaj mi się pokazuje tylko na tej ramce. Dlaczegoż to tak? <laughs> Nie, no nie będę... Czekajcie, kurde. O, dobra, mam. Już musiał tak tylko trzymać, widzicie, że mi znika myszka, super, nie? Ale dobra, poszłem sobie na pana podejrzanego, co on tutaj będzie robił. Normalny, normalny frag. Normalny frag, więc. I to już jest trzecia runda, którą będziemy mieć. No dobra, poskaczę sobie chwilę. Przypomniałem sobie, że się po spacji e, skacze, więc można ruszać. Ma digla w ręku. Więc zobaczymy, co on tutaj porobi.
Jak na razie stoi sobie, nic się nie dzieje. Jest jeden na czterech. Sobie przesunę trochę wyżej tą ramkę. O. Chyba... O! Bardzo ładny strzał, ale naturalne to było, że ten celownik się nie ruszał na prawo i lewo. Więc normalny, ładny frag. W ogóle ile on ma? cztery zero zero. To jest początek meczu, więc tutaj niby zabija. No i znowu nie mam myszki. O, była, jest, dobra. pięć na czterech. I zobaczymy, co się będzie dalej działo. Tutaj wychodzi. Normalny strzał. Normalny strzał. Normalnie na razie wszystko jest. Nic tutaj nie widać, żeby był jakiś wallhack czy coś. Normalnie sobie schodzi na B, teraz chyba też pójdzie. Dokładnie. Jeszcze jeden C T za nim, dokładnie tak. A teraz na B nie ma nikogo, to zobaczymy, czy im zrobi plecy. Czy se przejdzie, jak będzie chciał. Normalnie sprawdza sobie konektor. Czeka. Nic zwyczajnego. Tutaj słyszę w lewej słuchawce, że, że idzie przeciwnik. Co wchodzi do konektora i co będzie się działo. Na nóż pójdzie. Jest kosa. Jest kosa w Overwatchu. Normalne. Nic nie ma. Kolejny normalny frag. Tutaj nie ma żadnego kręcenia się myszką. Już myślałem, że go pyrką zabił, ale nie jednak. Gracz Mask uczynił honor i po prostu strzelił sobie celnie w głowę. cztery jeden dla Kanterów. The Suspect osiem zero jeden. To są wszystko normalne fragi. Znowu nie mam myszki, <laughs> kurwa. O, jest. Normalny strzał, normalna reakcja, to jest wszystko. Czasami tak się namierzył centralnie, ale to był przypadek stuprocentowy. Chociaż stoi czasami, no to może jeszcze się odpali, to jest dopiero połowa Overwatcha, jeszcze trzy rundy mamy. Szybki będzie ten Overwatchik. Wallhacka na pewno nie ma, bo zabił tamtego z Toksika, ale idzie normalnie, sprawdza wenty, wszystko. Normalne reakcje.
Został ostatni, więc co przypie-, przyspieszę to trochę. Więc tu się nie będzie raczej nic działo. No i kanterzy po prostu kolejną rundę wygrywają. A tutaj nic nie widać, żeby coś było, tak? Tutaj nie ma żadnej reakcji na spojrzenie się na W H czy na coś, bo nic się nie dzieje. Chodzi sobie ciągle na B, zajmuje dobre pozycje. Wszystko to jest naturalne ruchy, tutaj nie ma, nie ma niczego widoczne. Już parę godzin mam rozegranych w tym C S-ie, więc, więc to jest wszystko normalne. Normalnie sprawdził sobie miejsce za skrzynką. Tylko mnie, obawiam się tego, że on nie sprawdza tego toksika, tak? No bo jednak miejsce, z którego łatwo zabić, jak sobie idą tutaj długą na B. Ktoś ma butterfly'a, jak było słychać. Widzi lufę, widzi wszystko. Pójdzie na kosę. <laughs> Dobry jest, gościu może być smer, no nie wierzę w to. Zobaczcie na niego, jaki dzik. Tutaj gościu ma butterfly'a, gościu jest przy skina. Ale zginął, chciał się pobawić, ale nie, tutaj nie ma żadnych haksów, to nawet nie widać, żeby to coś miało, tak? Postoi sobie chwilę na respie i se pójdzie i nawet niczego nie włącza. To jest normalne zachowanie wśród graczy, tak? To już wie, że jest jeden. Bardzo ładna pestka. A nie było żadnego ruchu. Wątpię, żeby tutaj był aim załączony. O! A to już... To już było ciekawe. No muszę sobie zobaczyć jeszcze raz tą rundę. czterdzieści siedem, dobra. To jest runda pięć dwa. Chwila, bo ja muszę zobaczyć jeszcze raz tutaj, co, co, co on tutaj robił na sam koniec. Pokaż mi to jeszcze raz. Była ostatnia runda. Tu mi się nie podobało. O, teraz już mam myszkę. Dobra, przewińmy to sobie szybko. E, czterdzieści siedem. czterdzieści pięć w ustawie. Aha, tak nie można. To spoko. Co się dzieje mi z tym Overwatchem? <laughs> Chwila, bo coś mi się zwiesił chyba, co jest. Dobra, jestem z powrotem. Nie wiem, co mi się stało z tym C S-em. A sobie możemy znowu tu przyspieszyć, mi się przyspieszać naturalnie po prostu. Tu jeszcze jest warm-up, więc na luzie. Tutaj ładne góry pojazdowe, ale to było naturalne wszystko. To mnie zastanawiała ta ostatnia akcja.
Jest trzy zero dopiero. To jest dopiero piąta runda, to jeszcze dwie rundy muszę przewijać. Jezu. Tak długo. No to jeśli się pobawić po prostu. pięć dwa. I dobra, i tą rundę chcę całą obejrzeć. Przyspieszmy trochę. Normalny strzał. A ta demko laguje, to jest szesnastobitowe, nie? No to widać nawet jak ono tnie. Ale zobaczmy. No to mi się tutaj nie podobało. Co on tutaj zrobił?
Grenade out.
Nie, no to jest normalne wszystko. To jest normalna reakcja. To jest wszystko normalne. Nie zrobił tutaj żadnej podejrzanej akcji. Zobaczcie, on nawet namierzyć nie umie normalnie. Nie, tutaj gościu nic nie miał i sufficient evidence oczywiście. No proszę mi kliknąć. Kurde, zapominam o tym. Ale nie, gościu był czysty po mojemu, nie mogę mu dać waka czy czegoś. Znaczy wak to przyznaję oczywiście Steamem, czyli Valve, tak? Ale nie, tutaj gościu po mojemu nic nie miał w zupełności. Więc co, myślę, że ja się na tym powiedzeniu pożegnam, to był kolejny Overwatch. Już myślałem, że złapaliśmy cheatera. Ale nie jednak, już kolejny Overwatch wyskoczył, więc może nawet i zaraz nagram, więc do następnego, na razie, cześć i pa.